Siemaneczko widzu, dzisiaj witam was na C S G O Skinsie, tak jak zawsze pierwszy link w opisie, kod Dex jeden dwa dwa, wpisujecie tutaj taki kodzik. Macie, no już mają dwa złote dziesięć start plus skrzynka, więc naprawdę warto. Dla nowych i starych użytkowników jest przykładna promocja dziesięć procent do wpłat, więc naprawdę warto wpłacić i zobaczyć tutaj jakie są te płatności, proszę bardzo. To są skinki i już niedługo, bo pierwszego, czyli za cztery dni kończą się tikety na A W P. Kończą się tikety na A W P. Tak wyglądają tikety na kosę tutaj. Na A W P jest konkurs na Discordzie, nie? Więc naprawdę zapraszam, warto wbić, zobaczyć sobie, jak to wszystko wygląda. Ok, to może zaczniemy z takim U S P-kiem. U S P case. Jakby to wyglądało. Okej, H jest nasze raczej. No okej, ale słabo, słabo dało, więc jeszcze raz, może tutaj takie coś. U, to jest w sumie spoko. Okej, liczę bardziej na te skrzynki właśnie. Oj, no ten, nie, o. To był underdog, okej. Okej, okej. Spoko, w sumie mam dosłownie stówę. Spoko, okej. Okej, jak tutaj będzie wyglądało to? Okej, spoko, spoko, wygrałem to raczej, no. Nie, naprawdę spoko. sto dwadzieścia złotych się pomnożyliśmy razy cztery właśnie tutaj pieniążki, okej. Teraz może sto sześćdziesiąt zaszalejemy. Pierwsza Lunar Case za sto pięćdziesiąt i A I H kolega, kolega. No, zresztą nie oddał, ale Shore King Case, jak to będzie wyglądało? U, są ciekawe, skiny są jakieś nowe. A, ale okej, dziewięćdziesiąt oddało, fajnie, nie? Nie jesteśmy. Okej, tutaj jest informacja na temat, jak to wygląda. No dobra, okej, to ominiemy. Bo jest teraz aktualizacja była niedawno w C S ie, nie wiecie pewnie, jak bardzo wiecie. Więc no. Trzeba po prostu wbić, zobaczcie, jak to wyglądało wszystko. Ale myślę, że warto, naprawdę jednak myślę, że warto. W ogóle, jak, jak tutaj by wyglądało? Okej. Okej. Mhm. Lecimy dalej. No, sygnał. Okej. No dobra, to zaraz Space trafię, no niestety nie nasze tutaj. O, to akurat lubię, to akurat lubię, to powinno fajnie dać, okej, bo to są proszę szesnaście, osiemnaście, tak? szesnaście, osiemnaście. Okej. Uuu, dało mi się... A, okej, bo to jest underdog, okej, to i co teraz mi dać Factory New? Nie, All War. Ale...
Szkoda, że mi dało lepiej, no ale no co. Lepiej, żeby ją teraz oddała jakaś potężna i będzie dobrze. Liczę na to, liczę na to. Pamiętajcie, że z tego, z tego niczka może wypaść yy, Frontside Nifty, nie? Jest mega spoko skinek, a tutaj to taki debielek. Szkoda, że Field Tested, to nie Field Tested Star Treka na przykład. Ten um to jest dwa złote, u dziesięć złotych ten um, ten podrożał aż tak? Uuu, teraz nie dostał. Chyba z tej C Z robi się kontrakt na taką emeczkę, nie? Jak tak to wygląda? Okej, ej, bo ja to wygrywam. I tu po dyszce. No, ja dyszkę, okej, i to jest decydująca skrzynka. No i ta spoko wygraliśmy, nie? No. Przyjemna bitewka, przyjemna bitewka. Okej, może tylko zaszalejemy jednego game case'a, walniemy. Za tysiąc złotych. Właśnie taką były Shadow Jersey, które macie do wygrania. No niestety ich nie ma tutaj. O, ja dostałem najwięcej. No to ten share powinien być spoko. Oj, niestety nie. Ale co mogę powiedzieć, okej. To co, polecimy teraz z taką bitewką sobie? Myślę, że byłoby spoko. Jak najbardziej byłoby spoko w sumie. Okej, pierwsza nasza, pierwsza nasza. Druga też nasza. A, jednak nie. Uff. Proszę bardzo, druga, druga już nie nasza. Ale sobie ziewnąłem. Okej, okej. Nie, ej, be, mega przyjemnie, mega przyjemnie. A i teraz to oddaję. No nie, liczyłem na to, że to jednak kolega wygrywa, nie? Tak to się chował w cieniu i nagle wygrał wszystko na koniec. I jak to się nazywa? Końcowo z klasykiem, czyli zawsze wygrywamy. Dzięki wielkie na końcu. Dzięki wielkie, siemanko.